Siemano, siemano, witamy z tej strony Dominik Games Poland. Witam was w drugim poradniku do gry Cities Skylines, takim jak ostatnio. Bo tam parę rzeczy jeszcze nie powiedziałem w tym poprzednim filmiku. E, mianowicie tak, em, zapomniałem wam dodać, że jak macie na przykład dwie dzielnice, powiedzmy, że tu se leci autostrada, co nie? I to jest jedna dzielnica, to jest druga. To takie zjazdy, powiedzmy, o, na przykład tutaj te wszystkie zjazdy są ok, bo mogą se tu zjechać, mogą se przejechać przez autostradę, ale warto jeszcze tutaj macie dwie autostrady, to zrobić na przykład taki mostek, że budujecie po prostu taki most, żeby mogli stąd do tej dzielnicy przejechać, co rozładowuje wam korki. Zaraz właśnie tutaj zbudujemy takie mosty, żeby ten ruch zmniejszyć między tymi dzielnicami. Dosłownie co kawałek mosty, to też z-, ogranicza wam ruch drogowy. <clears throat> To jest właśnie tak odnośnie ruchu drogowego. Jak robicie takie przejazdy, że oprócz takich zjazdów, powiedzmy, do miasta, no może niekoniecznie takich, ale powiedzmy, że takie mogą też być, to jeszcze właśnie robić takie przejazdy tutaj i żeby dodatkowo odciążyć te główne duże zjazdy, można robić takie małe wjazdy do dzielnic, czyli po prostu ja zawsze też robiłem takie małe tutaj, powiedzmy, brałem taką po prostu rampę do miasta i zrobi-, robiłem taki mini zjaździk, żeby nie ryli się też bardzo często tutaj na ten, na ten węzeł drogowy. To powiedzmy tutaj jeszcze taki mały, mała rampa do zjazdu w tą dzielnicę, żeby zjazdu w tą dzielnicę, ewentualnie też, żeby na przykład, no właśnie, tu miałem zjazd z autostrady chyba zrobić, nie? Że, no właśnie te, im więcej wjazdów do miasta, tym mniej korków, pamiętajcie o tym. Co ta gra tu znowu wyprawia za kibel. I to samo. <clears throat> Ruch pieszych też bardzo ogranicza, e, ogranicza nam, e, ruch cie-, e, samochodowy. Więc na przykład warto też, e, żeby ograniczyć ruch samochodowy z jednej strefy do drugiej, to zobaczcie, warto sobie szczelić taką kładkę dla pieszych przez autostradę. Między takimi dwiema dzielnicami warto też oczywiście kładeczki porobić, bo zobaczcie, wtedy Zobaczcie, ilu tu ludzi przechodzi sobie między tymi dwiema dzielnicami. Tutaj nawet mamy, proszę bardzo, ludzi e, przechodzących kładką nad autostradą. Możemy im tutaj gdzieś jeszcze walnąć i zobaczycie, że za chwilkę tutaj będzie na tej kładeczce ruch. Tu sobie gdzieś jeszcze powiedzmy, no nie wiem gdzie. To może rozwalimy trochę ten biurowiec niestety. Ale będą mieli tu kładkę w tym miejscu. Co tu się dzieje, nie wiem. O, i taką kładeczkę zawsze warto sobie zrobić. I tutaj będą... Aciu, sorry. I zaraz tutaj może będą przechodzić. Yy, też jeżeli chodzi o komunikację miejską, bo też yy, warto robić węzły przesiadkowe, na przykład jak macie tutaj, aha, bo to mówiłem, że, że jak macie tu pociągi, tu macie metro, to zobaczcie, oni sobie tutaj przyjeżdża pociąg taki pasażerski. Tu przyjeżdża pociąg z zewnątrz, oni przechodzą tu do metra i jadą sobie potem tam metrem do miasta. Właśnie o to chodzi. Też co ważne. Co jeszcze miałem rzec? No właśnie. No i wyleciał mi ze łba, słuchajcie. No na pewno, no, pierwsza rzecz to te kładki. Druga rzecz to takie dodatkowe zjaździki tutaj. O, zobaczymy, czy ten zjedzie. Nie zjedzie. A powiedzmy, że na przykład tutaj możemy gdzieś jeszcze taki mały wjazd w to osiedle zrobić. O, z tej strony. Tutaj też zamiast tędy zjeżdżać. No i właśnie, warto budować na przyszłość. Ja już sobie tą autostradę tu pociągnąłem. Pewnie gdzieś tu jeszcze jakaś poleci, tędy poleci autostrada. Te góry chyba całe wykoszę i tu będzie po prostu budynek. Budo- budowanie będzie. No dalej, no. Hmm. O, piękny pociąg towarowy.
No, to jest to, co w ostatnim filmie chyba mówiłem, że tam te ciężarówki sobie stąd tutaj wjeżdżają i stąd tutaj wyjeżdżają. Ogólnie jeszcze tak z tych rzeczy, że mm, warto też oczywiście... Yy, co ja to chciałem, no bo właśnie szkolnictwo. A propos, tutaj jest taki problem, zauważyłem taki problem, że jak macie uni- e, szkoły, nie? To zobaczcie, na przykład tutaj macie dostępność tych wszystkich szkół. Akurat tutaj mam wywalone w kosmos, no ale powiedzmy, że mniejsza z tym. Ale <clears throat> właśnie, budujcie tak, że na przykład jak mm, budujecie szkoły, to dobudowujecie nowe szkoły w momencie, kiedy już jedna się przepełni. I zauważyłem się taką dziwną rzecz, że o ile na przykład szkoły podstawowe, to zawsze jest problem, nie? I one zawsze się szybko przepełniają. Zobaczcie, tu już jest osiemset uczniów na tysiąc pięćset, bo to jest taka szkoła z modów. Normalna byłaby już dawno przepełniona. I na przykład właśnie, o ile na przykład właśnie szkoły podstawowe i średnie to faktycznie się przepełniają, jak są na czerwonym polu. Tak uniwersytety, zobaczcie. Niby, niby uniwersytet jest na czerwonym polu, uprawnieni siedemset, a pojemność niby czterysta, tak? I zobaczcie, niby tu jest... I to nie jest prawda. Widzicie? Niby jest na czerwonym polu i w takim momencie nie dobudowujemy absolutnie uniwersytetów. Ja robiłem, ja zawsze robię tak, że dopiero jak faktycznie kliknę sobie tutaj na uniwerek i widzę, że jest cztery tysiące miejsc zajęte, to wtedy myślę nad drugim uniwerkiem. Ale no najlepiej jak się ma jeszcze, no najlepsza sytuacja jest w sumie taka, jeżeli ma się ten D L C Campus, to rzeczywiście może to pomaga, ale zobaczcie, jaki ten właśnie ten wskaźnik y, wykorzystania uniwersytetu Jest bardzo zbagowany, bo zobaczcie, tu niby jest na czerwonym polu. Niby wydaje się, że trzeba dostawić uniwerek, bo jest na czerwonym. A zobaczcie, że jak się złapie uniwersytet, powiedzmy ten Instytut Nowoczesnych Technologii, to jest ten z, właśnie z Green Cities, to zobaczcie, on jest w połowie zapełniony tylko. Tu jest jeszcze dwa tysiące miejsc. I dopiero stawiajcie wszelkie szkoły, jak są pełne. No oczywiście najszybciej przepełniają się podstawówki.
Colossal Ore. We are the leading producer of minerals, ore, and natural resources, which means you're benefiting from our services whether you know us or not.
Zawsze problem jest największy zawsze z szkołami podstawowymi. Tymi zwłaszcza standardowymi, bo te z modów to tam kichać, ale właśnie najgorsze są te szkoły podstawowe, takie defaultowe, wanilowe z gry, zobaczcie.
No matter what our critics say, at Colossal we care about our employees as well as our customers, which is why we work so hard to get our miners back in the mines where they feel at home.
Tutaj jest na przykład szkoła społeczna, no trochę może mniej zapełniona, ale normalnie jak są te szkoły, to właśnie budujcie je w ten sposób, że w momencie, kiedy macie jakąś szkołę przepełnioną, faktycznie jest na czerwonym
Together, we can reunite minerals with the people who love them. Colossal Ore. More than ore.
Square Packages, the packaging specialists, are proud to present A Box on Both Your Houses, the untold story of the invention of the box and the family rivalry that nearly destroyed it.
polu i faktycznie dostępność i faktycznie jest ona przeładowana, to wtedy dopiero dostawiacie.
It's a tale about opening your heart, finding acceptance, and inventing the most efficient means of shipping and packaging that mankind has ever known, proving that to find what's in your soul, you have to look outside the box and into another box, which is a house, your home.
Tak swoją drogą, ile ten park rozrywki? osiem ka wyciąga.
And that truly is the greatest box of all. Tune in every Wednesday at eight for this once-in-a-week time television event, A Box on Both Your Houses, presented by Square Packages, the packaging specialists.
Ej, poczekajcie. Zobaczymy, czy im więcej bram, to tym więcej będziemy na tym parku zarabiać.
I'm Jessica Statler, and this is Synthetic Dawn Radio, the only station with music made by computers.
Zobaczymy, czekajcie. Zostawię tu sobie bramę parkową i zobaczymy, czy oni... Yy, właśnie te parki ratują bardzo ekonomię w tej grze, bo zobaczcie. Yy, ja mam z parków, wam pokażę tutaj w tym mieście, ile zarabiają te parki z Park Life'u. Yy, gdzie to było? Tutaj. Obszary parkowe, dziesięć koła. Z samych obszarów parkowych, czyli tak jak tradycyjnie u mnie. Dalej, co by tu jeszcze? Właśnie też parki, te obszary parkowe warto robić, żeby zmniejszać ruch drogowy. Ponieważ yy, nie będą tak łazili do sklepów chyba też.
Tak swoją drogą ja sobie tutaj dostawię przetwórnię ryb chyba, żeby więcej towarów mi wytwarzała. E, I pomyślę też nad następną rzeczą, którą chciałem omówić w tym odcinku, w tym poradniku. Hmm. Czy ta gra znowu coś skopała? Naprawdę. Goddammit. Pewnie nie wstawię tej kolejnej przetwórni tutaj, bo oczywiście ta ułomna gra nie pozwoli mi na to. Właśnie, po przemysł rybołówstwa muszę zobaczyć. O! Skąd taki dochód mamy z tych ryb? Czyli z parków. I też na przykład właśnie... No to ja mówiłem chyba o przesiadkach coś, nie? Czy tam te stacje, tak to mówiłem. No kurde, szczerze nie wiem, co ja mam wam powiedzieć jeszcze, no. Yy, właśnie, co by tu jeszcze... No to chyba nic, to by było na tyle. Oczywiście zostawcie tam łapeczkę w górę, subskrypcję, tam komentarz. No i cześć, bo w sumie no nie mam nic do powiedzenia więcej.